Cześć, ja się nazywam Łukasz i w tym odcinku opowiem Ci o Power B I. Ostatni raport Gartnera pokazuje, że to właśnie Microsoft wiedzie prym, jeżeli chodzi o rozwiązania dotyczące analizy danych. Duża zasługa w tym Power B I. Ale czym jest konkretnie Power B I? Otóż wpisując w Google frazę Power B I, dostaniemy bardzo wiele wyników i część z nich będzie opisywała Power B I Premium, część Power B I Pro, część Power B I Desktop, a jeszcze część Power B I Embedded, więc jest tego całkiem sporo. Ale żeby zobrazować, co służy do czego, zacznijmy od Power B I Desktop. Jest to aplikacja, która umożliwia wizualizację i analizę danych, ale także modelowanie i transformację. Więc za pośrednictwem tej aplikacji możesz stworzyć taką mini platformę B I, i dzielić się swoimi raportami ze współpracownikami. Natomiast jeżeli takie raporty spodobają się i nie chciałbyś się dzielić w postaci przesyłania plików, to fajnie by było, gdybyś te raporty gdzieś umieścił, na przykład w chmurze. No i do tego celu służy Power B I Service, czyli te nasze raporty z Power B I Desktop można bez problemu umieścić w miejscu, do którego dostęp mają wszyscy upoważnieni współpracownicy. Co ważne, aby ci współpracownicy mieli możliwość pracowania na takich raportach, potrzebna jest właśnie licencja Power B I Pro, która umożliwia tworzenie i edycję obszarów roboczych, dzięki czemu możemy utworzyć obszar roboczy na przykład z raportami sprzedażowymi, dorzucić tam kilka raportów i udostępnić współpracownikom. Oczywiście licencja Power B I Pro przypisywana jest na użytkownika. No i takie rozwiązanie sprawdzi się bardzo dobrze w nawet średnich organizacjach. Ale w sytuacji, gdy mamy bardzo dużo danych i nasz model będzie liczył więcej niż jeden gigabajt, a może nawet będą to setki gigabajtów, to tutaj przychodzi z pomocą Power B I Premium, czyli pojemność, w której możemy umieścić zbiory danych do czterystu gigabajtów. Oczywiście czterysta gigabajtów to najwyższy możliwy limit i można mieć do niego dostęp poprzez specjalne żądanie. Natomiast jeżeli nie jesteś dużą organizacją, to najprawdopodobniej bardzo ciężko będzie Ci dostać właśnie licencję Power B I Premium. Przede wszystkim dlatego, że jej koszt jest dosyć wysoki i jest ona rozliczana miesięcznie. Dlatego też, jeżeli chciałbyś zobaczyć, jak działa Power B I Premium, możesz skorzystać z Power B I Embedded, które da Ci niemalże te same funkcjonalności i zobaczysz sobie, jak wygląda działanie takiej dodatkowej pojemności. Power B I Embedded jest zarządzane z poziomu platformy Azure, więc jeżeli masz dostęp do subskrypcji, możesz utworzyć taką usługę Power B I Embedded, wyłączać ją i włączać kiedy chcesz, a także podpiąć ją pod Power B I Service i zobaczyć, jak działa. Na demo pokażę, w jaki sposób utworzyć usługę Power B I Embedded, a także podpiąć ją pod Power B I Service i podziałać.
Jak zwykle naszą pracę będziemy zaczynali od utworzenia zasobu, czyli utworzenia nowej instancji Power B I Embedded. W tym celu należy kliknąć na Power B I Embedded, ja oczywiście już tam skrót przygotowany, e, i kliknąć Dodaj. Ja oczywiście utworzyłem sobie wcześniej, e, już instancję, ale teraz do celów testowych pokażę, jak to powinno wyglądać, więc klikamy Dodaj. No i dostajemy opcję do wyboru. Przede wszystkim musimy wybrać grupę zasobów, ale także wprowadzić nazwę, jak ten zasób będzie się nazywał. Ja tutaj akurat wybiorę nazwę Cloud B I. Kolejnym krokiem jest wybranie lokalizacji. Wybieramy tę, która jest najbliżej nas i wybranie rozmiaru usługi. Jak widzisz, rozmiar usługi jest w zakresie od A jeden do A sześć i każda jednostka jest powiązana z liczbą rdzeni, a także ilością pamięci. Maksymalnie możemy mieć do stu gigabajtów w Power B I, w przypadku Power B I Embedded, ale jak widzisz, koszt w przypadku stu gigabajtów pamięci cache jest około dwudziestu tysięcy euro na miesiąc, co jest bardzo dużą kwotą, porównując to na przykład do Azure Analysis Services, gdzie za osiemnaście tysięcy euro miesięcznie otrzymujesz czterysta gigabajtów pamięci. Ale okej, do celów testowych my wybierzemy sobie A jeden. Kolejnym krokiem jest wybranie administratora, akurat ja będę tutaj administratorem, i wybranie wersji, generacji pierwszej lub generacji drugiej, która jest teraz w preview. Ja akurat wybiorę generację drugą. No i wybiorę sobie to. Następnie przechodzimy do zakładki przeglądanie i tworzenie. Po chwili weryfikacji mamy już możliwość utworzenia instancji i tworzymy. Tworzenie takiego zasobu trwa bardzo krótko. On praktycznie za chwilę będzie wdrożony. Tutaj, jak widać, mamy już gotowy zasób, który się nazywa Cloud B I. Oczywiście możemy się podłączyć tutaj za pośrednictwem A P I, ale to, na czym nam zależy, to żebyśmy mieli taką możliwość podłączenia się z serwisu i zaemulowania właśnie pojemności, żebyśmy tutaj pracowali tak jak w Power B I. I w tym celu przejdźmy sobie właśnie do naszego Power B I Service. Ok, i jak widzisz, ja tutaj jestem w moim obszarze roboczym. Aby skorzystać z pojemności, pojemność należy przypisać do konkretnego obszaru roboczego. W tym celu oczywiście musimy mieć licencję Pro. I ja taką licencję posiadam, skorzystałem z opcji demo na sześćdziesiąt dni. No i utworzę nowy obszar roboczy. Jak widzisz, już mam jakieś obszary robocze. Ten diamencik oznacza właśnie, że one są w pojemności premium. Tak? Czyli to jest embedded, ale mimo wszystko wykrywa to jako pojemność premium. A więc utwórzmy sobie nowy obszar roboczy. Nazwijmy go Cloud B I dwa.
Wybierzmy opcję zaawansowane i zwróćmy uwagę, że już na tym etapie możemy przypisać go do zawartości, tak? Zawartości tej, którą przed chwilą utworzyliśmy. Więc zapisujemy i już widać, że obszar roboczy utworzył się wraz tutaj z diamentem, co oznacza, że też został przypisany do tej pojemności. I teraz, aby w pełni korzystać z tej pojemności i wykorzystać funkcjonalność, która się nazywa X M L A Endpoint, czyli możliwość połączenia się do pojemności tak samo jak do bazy Analysis Services poprzez Management Studio, Excela czy inne narzędzia takie jak DAX Studio lub Tabular Editor, musimy taką opcję zmienić w panelu administracyjnym, po prostu zezwolić na to, abyśmy mieli właśnie dostęp przez ten X M L A. W tym celu wchodzimy do panelu administracyjnego, e, wybieramy ustawienia pojemności, przechodzimy do Power B I Embedded i wybieramy tę pojemność, która nas interesuje. I tutaj w pakietach roboczych mamy opcję punkt końcowy X M L A i tu zaznaczamy sobie, żeby to był odczyt i zapis. Zastosowujemy. Ok, czekamy chwilę i tak naprawdę już będziemy mogli podłączyć się z poziomu Management Studio i wrzucić jakąś bazę, czy też z poziomu DAX Studio, czy Tabular Editora. Jeszcze tutaj pokażę, jak wygląda korzystanie z pojemności. Otóż wrzuciłem sobie bazę AdventureWorks i pokażę Ci, jak można na niej pracować. I jesteśmy w tym obszarze roboczym, w którym ja dodałem właśnie bazę danych. Jeżeli chcemy dodać nową bazę danych, wystarczy, że wejdziemy sobie tutaj w ustawienia i wybierając zakładkę Premium, mamy tutaj link, e, który pozwala nam się podłączyć za pośrednictwem takich narzędzi jak DAX Studio, czy Tabular Editor, czy Management Studio. Ja już to oczywiście zrobiłem wcześniej i zwróć uwagę, mimo tego, że to jest embedded, to mamy tutaj oznaczone jako pojemność premium po raz kolejny. I tak, i taka baza jest widoczna jako dataset. Oczywiście, jeżeli byśmy kliknęli tutaj i na przykład kliknęli utwórz raport, to dostajemy taki uproszczony trochę edytor z Power B I Desktopa, na którym oczywiście możemy wszystkie niezbędne akcje przeprowadzić, ale gdybyś chciał bardziej to rozwijać, to oczywiście Power B I Desktop, łączymy się tutaj do obszaru roboczego i wrzucamy zmiany na Power B I Service. To tyle. Mam nadzieję, że te informacje były dla Ciebie przydatne. Po więcej zajrzyj na bloga. Cześć!